No cześć wszystkim. Dzisiaj recenzja ostatniego odcinka Władcy Pierścieni, Pierścieni Władzy. Ósmy, ostatni odcinek. Co mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o historię, to poplątanie z pomieszaniem. Jeżeli byśmy go traktowali w kontekście tolkienowskim, to makabra straszna. Wszystko tak pokręcone i pomieszane, że głowa mała. Jeżeli chodzi o serial fantasy, to naprawdę super. W końcu jest jakaś akcja. Pomimo tego, że nie ma tu tym razem krasnoludów, to wszystko szybko się dzieje, wszystko się szybko rozwija, więc to na pewno duży plus. Jeżeli chodzi o samo podejście do serialu w tym odcinku, no to tu naprawdę się postarali, jeżeli chodzi o same widoki, o same animacje. Naprawdę jestem zaskoczony. Tutaj naprawdę duży plus dla twórców. Jeżeli chodzi o fabułę, no to w tym jednym odcinku pchnęli ją tak do przodu, że naprawdę ciężko się zorientować, jak to jest możliwe. Jak dla mnie mogli spokojnie zrobić to na kolejne dwa odcinki, rozpisać, podejść do tego trochę inaczej. No ale mówi się trudno. Tym razem nawet y, epizod z Galadrielą mnie nie denerwował. Tutaj naprawdę bardzo fajna akcja. Dali radę. Jeżeli chodzi o pozostałe osoby, pozostałe y, wątki, no to mamy tutaj bardzo dużo z Harfootami i rozwiązaną sprawę ze śledzącymi ich trzema postaciami w bieli, co na końcu też się fajnie rozwija i fajnie akcję pcha do przodu. Jeżeli chodzi o pozostałe, no to mamy tu tylko jeszcze Numenor. Tutaj nic się nie dzieje. A trochę szkoda, bo mieli naprawdę możliwość na fajną akcję, a wszystko się niestety, ale bardzo szybko rozwlekło, rozlało i nic z tego nie ma. Przyjechali, stoczyli jedną porządną bitwę i musieli uciekać z podwiniętym ogonem. No trochę śmieszne. Jeżeli chodzi o podsumowanie całego sezonu, no to jako serial fantasy bardzo fajny. Bardzo fajne widoki, bardzo fajne krajobrazy.
Fajna historia, ale jeżeli chodzi o Tolkiena, no to tutaj polegli na całej linii, widać, że mają to w nosie. A z tego, co zauważyłem na internecie, dużo ludzi głośno szczeka, większość i tak to ogląda, bo nie są zapatrzeni jakoś drastycznie w Tolkiena, więc im to nie przeszkadza. Myślą, że tak powinno być, bo tak jest w telewizji, więc tak sobie oglądają. Nie muszą się znać na wszystkich książkach i być specjalistami. No, Amazon bardzo fajnie to wykorzystał i fajnie pociągnął to do przodu. No same, sama oglądalność na Amazonie już świadczy o tym, że dużo ludzi to ogląda i im się to podoba. A po tym odcinku na pewno będą czekać na drugi sezon. Sam jestem ciekaw, co będzie dalej, jak to rozwiną, bo zakończenie tego odcinka jest bardzo fajne, bardzo ciekawe, chociaż poplątane z pomieszanym. Jedyne, co mnie tutaj w tym odcinku drażni, to na sam koniec otrzymujemy piosenkę o pierścieniach władzy. To, co w, u Petera Jacksona było na początku wypowiedziane w fajnym stylu o pierścieniach dla elfów, krasnoludów i dla ludzi. Tutaj jest zaśpiewane przez jakąś anorektyczkę, która się z tym tekstem męczy. No i to jest akurat najbardziej drażniące. Dla mnie odcinek na duży plus. Chociaż moim zdaniem powinien być rozpisany na przynajmniej jeden albo dwa dodatkowe odcinki, żeby na spokojnie to rozwiązać, a nie gnać tak do przodu. O tyle na dziś. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Hej.